Drodzy Państwo, z nami legenda polskiego boksu, Dariusz Tiger Michalczewski. Panie Darku, wielkie ukłony dla pana sportowej kariery. Cieszymy się, że jest pan dzisiaj z nami. I to chyba cieszy, że w hali stulecia w Sopocie odbywa się tak niesamowite przedsięwzięcie, jakim jest Rocky Boxing Night.
To jest dla mnie miłe serce, naprawdę robią dobrą robotę, organizacyjnie są świetni, te walki są zróżnicowane, chociaż coraz bardziej brzegu, coraz większy poziom, ale tak to zawsze na, na, na galach bokserskich wygląda, że się pokazuje na początku te gorsze, później te lepsze, ale ostatnia walka była niesamowita. Znam tego chłopaka i trenuję Brzostek Team, wielka klasa. Ogólnie boks się odradza. Yy, freak fighty są out i to jest takie dobre, dobre też dla mnie, że rodzice ciągną na boks yy, młodzież. I to jest bardzo fajnie to wygląda. Taki mamy taki przykład jak Brzostek Team w Gdańsku, gdzie coraz więcej młodzieży się pcha do boksu i boks zaczyna mieć światełko w tunelu. I z tego jestem bardzo dumny.
Chyba tego rodzaju gale, jakim jest Rocky Boxing Night, to także dowód na to, że ten boks jest coraz bardziej popularny. No bo nie ukrywajmy, transmisje telewizyjne, nie ukrywajmy, setki kibiców dzisiaj w hali stulecia, to pokazuje, że jest zapotrzebowanie na to. Sam pan przed chwilą powiedział freaky out. Jestem za.
Tak, i powiem, że na przykład zaczęła się Polska Liga Boksu i w, słyszałem, że w, w, jak pierwsza gala była w, w Warszawie i, i ludzie stali za, za halą, którzy nie dostali biletów i to jest piękna klasa, dla mnie to jest coś wyjątkowego, to się przełamie, jestem, wierzę w to mocno, dołożę też tam swoją cegiełkę.
Panie Dariuszu, walka wieczoru, wielkie starcie Kacper Meyna, Mariusz Wach. Oni tutaj na nas spoglądają. Jaki jest typ naszego wielkiego mistrza? Kto zwycięży w tej walce według pana? Ponieważ my ten wywiad opublikujemy jeszcze przed tą walką i potem będziemy mogli pana z tego rozliczyć. Czy zwycięży młodość, czy doświadczenie?
Jasnowidzem nie jestem i jestem tak, że doświadczenie jest bardzo ważne i e, Mariusz jest dobrze przygotowany, ale też Kacper jest tym głodnym wilkiem i też byłem też kiedyś takim głodnym wilkiem i byłem też starym już asem. Wielki znak zapytania. Tutaj na to pytanie nie ma odpowiedzi. Tak już powiedziałem, jasnowidzem nie jestem, ale, ale, ale będzie to naprawdę wielka walka, wielka, wielka, wielkie wydarzenie, bo to są naprawdę faceci, którzy, no takie regionalne nasze, nie jest to światowy poziom, ale Ale Mariusz też boksował z Kliczką, mistrzostwo świata, gdzie przegrał na punkty tylko, a jednak Kacper nie ma tego doświadczenia, ale wiem, jak ja nie miałem tego doświadczenia, byłem wielki, chciałem zostać wielki, także jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt, dlatego ta walka jest tak interesująca.
Panie Dariuszu, w swojej wypowiedzi pan powiedział jedno. Boks się odradza.
Boks się odradza, jestem z tego dumny, jest to dla mnie jak miód na serce i myślę, że będę coraz bardziej, coraz częściej brany do odpowiedzi.
Dziękujemy serdecznie. A naszym rozmówcą był wielki mistrz Dariusz Tiger Michalczewski.
Dziękuję bardzo.